Cześć, witajcie, z tej strony SKJM Gaming, a to kolejny odcinek z Fortnite'a na tym kanale. Dzisiaj kolejny odcinek ze skoków, ze mną jest dostępny Ganek.
Cześć, witajcie, zapraszamy Was na dzisiejszy, kolejny już odcinek na naszym kanale. Dzisiaj jest trzeci konkurs turnieju czterech skoczni. Dzisiaj zagramy sobie, a raczej poskaczemy w Innsbrucku, gdzie przed rokiem wygrywał Robert Johansson. Zobaczymy, jak dzisiaj zaprezentują się skoczkowie i kto dzisiaj jak skoczy. Zobaczymy, czy będziemy świadkami dalekich lotów, czy może jednak nie. Zobaczymy, jak to wszystko dzisiaj wypadnie. Zapraszamy Was do oglądania. Ja jeszcze tylko przypomnę co do ostatniego odcinka, że w ostatnim odcinku stało się nam coś takiego, że nasz film został po prostu usunięty przez YouTube, bo po prostu nie wiemy dlaczego, ale był przez pewien czas i po prostu został usunięty. Nie wiemy niestety dlaczego.
Tak, były świetne zasięgi pod tym filmem, ale niestety YouTube pewnie usunął nam ten film. Jeszcze wrzuciliśmy go jeszcze raz, ale to już słabiej te wszystkie wyświetlenia. Więc prosimy Was, jak będziecie oglądać jakiś film i on się usunie i pojawi się jeszcze raz, to możecie jeszcze raz tutaj dać wyświetlenie, łapkę w górę, bo to wiadomo zawsze lepiej. A teraz już na belce pierwszy skoczek.
Dawid Kubacki, polski skoczek.
Dawid, tak jest, Dawid Kubacki.
Zobaczymy, jak się zaprezentuje tutaj w Innsbrucku. Przypominamy, że on jest zwycięzcą turnieju czterech skoczni sprzed trzech sezonów. No i zobaczymy już na belce.
No już na belce.
Jest zielone światło, oczywiście.
Czeka na pozwolenie.
Dostaje pozwolenie, wiatr ma lekki w plecy, 0,2 metra na sekundę. Zobaczmy, Dawid Kubacki. Jakieś problemy lekkie na progu, ale leci, no i będzie przed punktem K, ale skok myślę ładnie, poprawnie tutaj, zarówno stylowo, jak i no, był to po prostu skok poprawny.
Tak jest.
Czy obejmie prowadzenie?
Tak, teraz już podejmie prowadzenie. Tutaj nie miał jakichś dużych tutaj problemów z objęciem tego prowadzenia. Jest pierwszy nasz rodak.
Tak jest, jest pierwsze miejsce zatem oficjalnie dla Kubackiego i zobaczymy, jak następni skoczkowie się zaprezentują.
A kto teraz pojawi się na belce startowej?
Teraz na belce startowej pojawi się przedostatni na dzisiaj ze Słoweńców Bor Pavlovčič i to właśnie on teraz będzie skakał. Zobaczymy, jak się zaprezentuje Słoweniec, czy będzie to jakiś daleki skok, czy może jednak nie. Zobaczymy, czy będą dziś w ogóle jakieś skoki po rekordy w dzisiejszym konkursie, czy będą jakieś skoki naprawdę dalekie. Na razie żółte światło, więc na razie nie ma pozwolenia na skok.
Tak jest. I jeszcze chciałem przypomnieć, że nagrodą główną tego turnieju jest helikopter.
Jeszcze chwilkę oczekujemy.
Dlatego kto wygra ten konkurs, zabierze tą nagrodę do siebie, do domu. Tutaj stoi.
Tak jest.
No i już będzie już zielone światło tutaj dla Słoweńca. Może oddać swój skok.
Tak jest.
Ja tutaj...
Zielone światło i zobaczmy, jak zaprezentuje się.
Tak jest.
Ale ładnie wyszedł z progu, wysoko, no i osiągnął punkt K, więc myślę, że tutaj no idealnie w punkcie K ten skok wylądowany, więc ja myślę, że tutaj nie ma żadnych wątpliwości co do tego, że to właśnie on teraz obejmuje prowadzenie i wyprzedza z dużą przewagą, bo aż 8 punktów Dawida Kubackiego i to właśnie Słoweniec teraz jest liderem.
Już wybija się z progu. Leci. Tak jest. A kto teraz pojawi się na belce startowej?
Teraz na belce startowej pojawi się ostatni na dzisiaj ze Słoweńców Anže Lanišek. Zobaczymy, jak zaprezentuje się ten Słoweniec.
No i już na belce Anže Lanišek. Już może oddać swój skok. Czy ma zielone światło?
Zielone światło właśnie zapaliło się dla Laniszka. Myślę, że możemy spodziewać.
Zielone światło, tak jak jego kombinezon.
Tak jest. Zobaczmy, jak daleko skoczy. Ładnie wyszedł z progu.
Oj, wybije
Całkiem niezły skok, ale tam źle trochę ten skok mu nie wyszedł.
Nie. Problemy właśnie.
Duże problemy, fatalnie.
Problemy na progu. Problemy tutaj na progu. No, za późno się wybił. No i też skok.
Spóźnił na progu, a później już wszystko szło w złym kierunku.
Tak.
Próbował jakoś ratować ten skok i w sumie nie był on aż taki zły, bo minimalnie tutaj przed punktem K, ale niestety no nie wyszedł ten skok ostatecznie, dopiero w tym momencie na miejscu siódmym. Więc no niestety dla niego to jest na pewno koniec marzeń, jeśli chodzi o pierwszą dziesiątkę dzisiaj. No niestety często się zdarza, że no niestety jeden ze skoczków lub więcej skoczków nie ma tego szczęścia. Zdarza się, że tam na progu albo spóźnią, albo jakiś dostaną podmuch wiatru i zastanie się tak, jak się stało. No i zobaczymy. A teraz kolejny już skoczek, bez zbędnego przedłużania, Piotrek Żyła. Ostatni na dzisiaj z Polaków niestety. I zobaczymy, jak zaprezentuje się Polak.
Piotrek Żyła. Zobaczymy jak.
Najstarszy mistrz świata, jak się zaprezentuje.
Tak. Ma zielone światło.
I zobaczmy już. Jest zielone światło, zatem no zobaczymy, jak poleci Piotrek Żyła. Liczymy oczywiście na daleki skok. Już w powietrzu Piotrek ładnie wyszedł z progu, wysoko. No i minimalnie przed punktem K.
Dobry skok.
Dobry skok, bardzo tutaj ładnie wyszedł z progu i leciał cały czas wysoko. I tutaj no minimalnie przed tą zieloną linią, więc wydaje mi się, że minimalnie teraz przegra z Borem Pawlowczykiem, ale mimo wszystko był to ładny skok i myślę, że może liczyć na jakieś może lepsze pozycje w dzisiejszym konkursie. Myślę, że jest jakaś szansa na to, że dzisiaj znajdzie się w pierwszej dziesiątce.
A kto teraz skacze?
A teraz skacze 10. w turnieju czterech skoczni Daniel Huber.
I zobaczymy, jak zaprezentuje się.
Daniel Huber. Ten młody Austriak już na belce startowej.
W tamtym sezonie wygrywał Garmisch-Partenkirchen. W tym sezonie no za bardzo mu to nie wyszło, bo był na odległej lokacie. Nie było to na pewno jego najlepszy konkurs. Zobaczymy, jak w Innsbrucku sobie poradzi, bo no w tamtym sezonie poza oczywiście tego, że w Garmisch-Partenkirchen wygrał, no to całokształt konkursu, znaczy turnieju czterech skoczni był bardzo dobry w jego wykonaniu. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj, czy również będzie tutaj daleki i ładny skok, czy może jednak nie. Zobaczymy w jakiej, myślę, że ten skok pokaże nam, w jakiej tak naprawdę teraz dyspozycji jest Daniel Huber. Jest zielone światło i zobaczmy, jak zaprezentuje się.
Że światła tutaj niechcący, tutaj trochę nadrobię ten Daniel Huber i leci daleko. Daleki lot tej Daniela Hubera.
Ależ daleko podpalił teraz, proszę Państwa, niewiarygodnie jak daleko. Poza 128 metr, 132 metry, ale ogromne odjęcie punktowe.
Tak jest.
Ja myślę, że to nikogo nie dziwi, no bo to były świetne warunki.
Tak, strasznie. Tak.
Odjęcie punktowe, no i teraz widzimy, że belka została, dwie belki w dół zostały obniżone.
Nie był to najładniejszy skok stylowo, bo też na progu.
Stylowo niskie noty, na progu też w sumie zbytnio,
Tak, na rozbiegu strasznie były problemy na rozbiegu, ale wiatr był bardzo tutaj pod narty, no i
więc duże odjęcie punktowe i tutaj na notach też dużo straci, ale to i tak nie zmienia faktu, że z przewagą aż 10 punktów przed teraz Borem Pawlowciczem. I proszę Państwa, dwie belki w dół, a zatem trzeba skoczyć tyle, ile ten znacznik za chwilę pokaże. Zobaczymy, ile pokaże. No trzeba skoczyć tutaj no trochę dalej niż punkt K pokazuje, ponieważ no dwie belki aż zostały podniesione w dół, czyli duża tutaj rekompensata punktowa będzie za te dwie odjęte belki. Zobaczymy, czy tą rekompensatę przyjmie Mariusz Lindvik. Jest już na rozbiegu Norweg. Zobaczymy, jak on poradzi sobie. Jest pierwszym skoczkiem, który będzie skakał z belek o dwa niższych, więc zobaczymy, jak jemu uda się tutaj skoczyć. Jest zielone światło i już leci Norweg.
tak jest, tutaj wybija się z progu i leci.
Ładnie wyszedł z progu, leci wysoko, ale minimalnie przed punktem K. Czy to pozwoli na prowadzenie?
Wydaje mi się, że drugie miejsce będzie na niego bardzo odpowiednie.
Wydaje mi się, że będzie drugi.
Tak jest.
Tak jest, drugie miejsce dostaje 5 punktów za Borem Pawlowciczem. No, o dwie belki wyższa skakał, o dwie belki wyższej skakał Bor Pawlowcic, ale znaczy się Daniel Huber, ale trzeba przyznać, że pięknie skoczył naprawdę Daniel Huber, że był to świetny skok.
Ale trzeba przyznać... Tak jest. Tak, trzeba przyznać, że pod względem stylowym był to ładny skok.
Tak.
Okej, a teraz już na belce kolejny zawodnik.
Proszę Państwa, Robert Johansson, on wygrywał tutaj w tamtym sezonie, trochę niespodziewanie, ale skoczył pięknie, a później już co to kolejni skoczkowie skakali, no to skakali za niego i ostatecznie on wygrał, kompletując tutaj swoje czwarte zwycięstwo w Pucharze Świata w karierze. Zobaczymy, czy dziś będzie piąte zwycięstwo. Nie jest na to jakaś szansa, bo zarówno w kwalifikacjach, jak i w treningach skakał tutaj całkiem nieźle. I zobaczymy, jest zielone światło i zobaczymy Robert Johansson, jak się zaprezentuje. I proszę Państwa, Johansson już w powietrzu.
Ładnie się wybija z progu, leci i leci daleko, daleko, daleko.
Ładnie wyszedł z progu. No i w okolicach punktu HS, zatem 128 metra, ponad 128 metrów, 130 metrów, więc jeszcze teraz sędziowie będą musieli tę belkę dawać cały czas w dół. Zatem no znowu o dwie belki w dół idzie belka. No a Robert Johansson pewnie obejmuje prowadzenie.
Tak jest.
Było to lądowanie lepsze niż u Hubera.
Chciałem jeszcze przypomnieć, tak, ale też Telemark był nieco, ledwo tutaj nie podrpał tego skoku. Nie podrpał, nie.
Nie podparł.
To było, tak, nie podparł. Nie mówię.
Nie podparł tego skoku, ale było dość blisko, bo próbował latać z telemarkiem, skakać, znaczy się lądować. Próbował lądować z telemarkiem i w sumie nawet mu się to udało, ale tam lekkie to zachwianie, troszkę noty niższe, duże odjęcie punktowe, ale to nie zmienia faktu, że i tak Daniela Hubera wyprzedza Johansson.
Tak jest. No ale daleki lot, bardzo daleki lot to był Roberta.
Tak, zatem zaczynaliśmy ten konkurs z belki 10, teraz mamy belkę 6. Zobaczymy, czy nie będzie takiej sytuacji, że belek w ogóle zabraknie, bo taka sytuacja też może być. Zobaczmy teraz, Yuki Sato jest już w powietrzu.
I Yuki Sato wbija się z progu, leci i daleki lot.
Ładnie leci. No i też tutaj bardzo daleko. Ja myślę, że bardzo daleki skok. 127 metrów, więc myślę, że bardzo ładnie się zaprezentował Yuki Sato i będzie prowadził minimalnie, ponieważ no skakał jeszcze o dwie belki niższej, więc to nikogo na pewno nie dziwi, że on teraz prowadzi. A teraz już kolejny zawodnik, Ryoyu Kobayashi, a zatem kolejny Japończyk, Japończyk po Japończyku. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie.
Już na belce startowej. Jest zielone światło.
Ryoyu Kobayashi dostaje zielone światło. No i zobaczymy, jak teraz zaprezentuje się Ryoyu Kobayashi. Jakieś lekkie problemy, duże problemy. I nie był to najlepszy skok, fatalnie, że tak powiem.
I
No, Ryoyu Kobayashi na pewno jest bardzo daleko od tej swojej szczytowej formy, jaką prezentował przed trzema sezonami.
tak jest. Ale dziwny tutaj był telemark. Dosyć stylowy. Tutaj mamy 16, 15 za wybicie z progu właśnie.
A więc
No i ogólnie za lot.
tak,
No cóż, będzie w tym momencie na miejscu czwartym, bo teraz widzimy, że ten wiatr znowu się zmienił i znowu wieje teraz w plecy. Będzie czwarty, przegra z Sato, Johanssonem i Huberem, będzie czwarty, tak jest.
musi powrócić do formy ten Japończyk, no niestety.
Będzie jeszcze miał szansę zrobić cokolwiek w Bischofshofen. No tutaj już na pewno nic dzisiaj nie zrobi. No nie ma takiej opcji, nawet gdyby wszyscy teraz następni skoczkowie zepsuli swoje skoki, no to na podium byśmy go nie zobaczyli. A teraz kolejny skoczek, a mianowicie tutaj Daniel Andre Tande. Zobaczymy, jak zaprezentuje się norweski skoczek. Ostatni na dziś z Norwegów. Norwegowie nie mają tutaj wysoko teraz swoich skoczków. Jeśli chodzi o Puchar Świata, no to faktycznie Tande jest na miejscu czwartym, Johansson na miejscu szóstym, Lindvik na miejscu 11, a Halvor Egner Granerud na miejscu 23. Kompletnie nie jest to jego sezon i myślę, że w tym sezonie raczej nie zobaczymy go w ogóle w pierwszej dziesiątce. Ale teraz nie o nim, teraz o Danielu Andre Tande, bo to właśnie on teraz skacze. Dostał zielone światło od Borka Sedlaka, macha chorągiewką Aleksander Stöckl i na rozbiegu już Daniel Andre Tande.
I już na rozbiegu.
Ładnie wyszedł z progu całkiem.
Ładnie się wybił z progu, tak jest. Leci ładnie.
No i myślę, że bardzo wysokie noty będą, bo naprawdę stylowy telemark raczej chyba nie obejmie prowadzenia, chociaż no zobaczymy, bo no zawsze jest tak, że Tande dostaje bardzo wysokie noty i te noty zawsze dają mu wymarzoną lokatę.
Ale nie obejmie raczej prowadzenia.
No w tym momencie teraz będzie ciężko, bo warunki teraz miał niezłe, więc odjęcie punktowe. No i jest drugi o 1/10 punktu.
Teraz tym skacze?
1/10 punktu.
Skacze? Tym czarnym teraz?
Tak jest, teraz tym, tak jest, oczywiście. I to będzie oczywiście Markus Eisenbichler. Nie, nie, nie tym. Nie tym skaczesz, musisz skaczesz tym żółtym.
Okej.
Ten się zrespił dlatego, że wypadł za mapę.
Aha, dobra.
A teraz to jest jakby Kobayashi, ale on oczywiście oddał już swój skok. Teraz Markus Eisenbichler, czyli lider Pucharu Świata. Zobaczymy, jak on się zaprezentuje. Jeszcze żółte światło. Markus Eisenbichler jest w świetnej formie. Naprawdę fantastycznie tu skacze. W treningach wygrał tu kwalifikacje, w treningach był również drugi oraz trzeci. I zobaczymy, w kwalifikacjach skoczył 134 metry. Zobaczymy, czy to się uda. Nie wybuchaj go, bo on się zrespi znowu.
Aha, okej. On się jeszcze raz zrespi?
Tak, zostawmy to auto po prostu. Jest żółte światło jak na razie. Zobaczymy, jak będzie za chwilę. I proszę Państwa,
Żółte światło, tak jak jego kombinezon?
nie jak kombinezon, tylko jak plastron lidera, bo to jest jednak plastron lidera.
A, okej.
Tak jest.
Czy ma zielone światło?
I zobaczymy, jest zielone światło Eisenbichler. Na pewno chciałby wygrać turniej czterech skoczni, bo jest też liderem. Zielone światło jest i leci Markus Eisenbichler. Wszystkie oczy są zwrócone na niego. Leci ładnie, całkiem ładny skok. Tutaj bardzo duże rekompensaty punktowe i noty również bardzo wysokie. Teraz widzimy, że trzeba było skoczyć oczywiście poprawna teraz, bo była źle wyświetlona linia. Poprawna była tutaj przed punktem K, bo pokazywał, że tak fatalne warunki były, że Markus Eisenbichler może nie trochę szokująco dla niektórych, ale obejmuje prowadzenie, ponieważ miał fatalne warunki.
Takie warunki były fatalne, jeszcze obniżona belka.
Obniżona belka i myślę, że teraz sędziowie zrobią krok odwrotny co do tego, co zrobili, czyli znowu ta belka pójdzie w górę. Trzeba było skoczyć idealnie w punkt K i tyle właśnie skoczył Markus Eisenbichler. Troszkę błędnie tutaj przez operatorów, czy jak tam nazwać, przez pracowników źle była wyświetlona linia, bo teraz te warunki były bardzo fatalne na skoczni i prowadzi Markus Eisenbichler. I zobaczymy, a zostało jeszcze trzech do końca, a trzeci Michael Hayböck.
No i Michael Hayböck, bardzo lubiany przeze mnie skoczek, już zaraz na belce startowej.
Tak jest. Zobaczymy, jak się zaprezentuje. Oczywiście trzeba teraz już zmienić linię tutaj, żeby była teraz jest poprawnie wyświetlona już bez tutaj żadnych błędów. I zobaczymy, Michael Hayböck jest na rozbiegu, na belce jeszcze czeka na zielone światło. Całkiem niezłe warunki teraz.
Ale na razie jeszcze żółte światło.
Siódma belka startowa. Na razie jeszcze żółte światło.
I jest zielone światło, Borek Sedlak macha chorągiewką, może już ruszać. Tutaj austriacki skoczek. Ładnie się wybija z progu.
Ładnie leci.
Leci. Ale...
No i całkiem niezły skok, ale jak na te warunki, teraz już widzimy, nie ma takiej sytuacji jak z Eisenbichlerem. Teraz widzimy, te warunki były całkiem, całkiem niezłe. Nie wiemy, co było tutaj powodem fatalnego skoku. No fatalny to on nie był, bo da mu w tym momencie piąte miejsce, ale myślę, że chciał na pewno, liczył na pewno na więcej w dzisiejszym konkursie.
A teraz drugie miejsce w turnieju czterech skoczni.
Czterech skoczni. Czterech skoczni. Karl Geiger, niemiecki skoczek, w tamtym sezonie wygrywał tutaj turniej czterech skoczni. A co ciekawe, jest taka jedna ciekawostka, że on wygrał turniej czterech skoczni, przy tym nie wygrywając ani jednego konkursu turnieju czterech skoczni. Bo tak, w Oberstdorfie wygrał Eisenbichler, w Garmisch-Partenkirchen wygrał Huber, tutaj w Innsbrucku wygrał Johansson, a zawody kończące... Muszę sobie teraz przypomnieć, kto wygrał zawody kończące.
Dobra, już nieważne.
Ale wiem, że w każdym razie nie był to Karl Geiger. Dobra, to jest nieważne teraz. Ale w każdym razie no, Karl Geiger nie wygrał ani jednego konkursu, ponieważ ostatnie zawody nie były przez niego wygrane, ale wygrał dzięki punktach przez to, że na przykład był często drugi lub często na podium stał, ale bez zbędnego przedłużania teraz już Karl Geiger jest na rozbiegu. Jest od razu zielone światło, co do tego nie ma żadnych wątpliwości, że jest zielone światło, oczywiście zostało ono zapalone i zobaczymy, jak teraz poradzi sobie Karl Geiger, drugi w turnieju czterech skoczni, ładnie wyszedł z progu, ależ leci!
I leci daleko, ależ lot!
No, ależ daleko!
Piękny to był lot, a wiatr był fenomenalny, ale odpalił petardę.
Fenomenalny wiatr, odpalił pięknie, zatem znowu obniżona tabelka startowa i trzeba skoczyć 130 metrów, a to był skok na 137, więc zaledwie metr zabraknął do tego, aby był nowy rekord skoczni. Trzeba skoczyć tyle, ile jest wygenerowana zielona linia, a został na górze już tylko Stefan Kraft.
A raczej czerwona linia. No i teraz Austriak, kolejny tutaj Austriak odda swój skok. Stefan Kraft.
Zobaczmy, zielone światło od razu. Jak się zaprezentuje Stefan Kraft?
I ładnie się wybił z progu, leci.
Ładnie wyszedł, ale dziś nie wygra.
Ale niestety nie był to najlepszy lot.
Dziś nie wygra i wydaje się, że nawet nie był to najlepszy lot.
I chyba Karl Geiger.
Geiger dziś wygra. Geiger dziś wygra, a Kraft na miejscu siódmym dopiero.
Tak jest, nie był to dobry skok Krafta. No i Karl Geiger otrzyma ten oto helikopter.
Tak jest, on dziś wygrywa i on będzie tutaj właśnie chyba wydaje mi się, że będzie nowym liderem turnieju czterech skoczni. Oczywiście te punkty wszystkie będzie trzeba jeszcze dokładnie przeliczyć. No roztrwonił, zdaje się, tą swoją przewagę Stefan Kraft. Na pewno dzisiaj był fatalny skok. Nie wiemy, co mogło być tego przyczyną. Być może te błędne warunki, błędne przeliczniki, nie wiemy, ale ten skok zdecydowanie mu nie wyszedł. Jest dzisiaj na miejscu siódmym, przegra zatem ze swoim kolegą z reprezentacji Michaelem Hayböckiem i będzie trzech Austriaków na podobnych sobie miejscach, bo na szóstym Michael Hayböck, na siódmym Stefan Kraft, a na ósmym Daniel Huber.
Tak jest, już będziemy kończyć powoli ten odcinek, więc bardzo Wam dziękujemy, że oglądaliście do końca. Jeśli Wam się podobało, możecie stawić łapkę do góry, subskrybujcie kanał po więcej filmów. No i co? Żegnamy się. Do następnych.
Tak jest, oczywiście. Do następnych odcinków. Subskrybujcie kanał, trzymajcie się. Na razie, cześć.
Na razie.